Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Mercedesa ML63 AMG z 2006 roku. Tutaj auto z typowym silnikiem dla AMG o pojemności 6,2 litra V8 o mocy 510 koni. Jak widzimy, zamontowaliśmy tutaj znanym naszym widzom instalację BRC Plug and Drive. I tak, tutaj widzimy na pierwszym planie wtryskiwacze gazowe. Są to żółte wtryskiwacze BRC, czyli najwydajniejsze. Tu mamy zdublowany układ filtrujący fazy ciekłej. Tu mamy filtry fazy lotnej. Reduktorów nie zobaczymy, bo są w nadkolu schowane, bo tam jest jedyne miejsce dla nich. I tu z przodu mamy komputer od instalacji gazowej, najnowszy sterownik firmy BRC. I tak, klient zdecydował się na montaż instalacji gazowej z powodu wysokiego zużycia benzyny. W tym aucie jest ono w okolicach 22 litrów. Dlatego po montażu LPG mamy to spalanie około 24 litrów, czyli na każdy przejechany 1000 km mamy oszczędność 580 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 1010 zł, na LPG już tylko 430, więc różnica jest kolosalna. Przejdźmy teraz do środka. Przełącznik w aucie mamy zamontowany tutaj po lewej stronie. O, tutaj może tego nie będzie specjalnie widać. Na tym słupku jest takie przytłoczenie i ten przełącznik jest w tym miejscu zamocowany. Przy samej tej krawędzi słupka. Jest on bardzo dobrze widoczny z miejsca kierowcy i nie przeszkadza w użytkowaniu auta. Przejdźmy dalej. U nas wlew. Wlew gazu oczywiście mamy pod klapką. Mamy tutaj wlewik dokręcany. Odkręcamy ten oto koreczek i w jego miejsce dokręcamy końcówkę. Przejdźmy teraz do zbiorniczka. Zbiornik w aucie mamy zamontowany w miejsce koła zapasowego. O. Jest to zbiornik 58-litrowy, co daje nam około 46 litrów gazu i zasięg około 200 km. Niby to niewiele, bo tutaj na tyle pozwala przestrzeń bagażnika, żeby po prostu było wszystko nadal Nadal ładnie zamknięte, na równo. Jak widzimy, pasuje wszystko idealnie. Nadal jest zachowana funkcjonalność bagażnika. I teraz tak. Podsumowując. Koszt instalacji, czyli instalacji BRC Sequent Plug and Drive do tego konkretnego auta jest to 6,5 tysiąca złotych i zwrot następuje bardzo szybko, bo po około 11 tysiącach kilometrów. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmy.